Najpierw na męża się pani darła, a wczoraj na córkę. Co pani myśli, że nic nie słychać? Wszystko słychać.
Moja córka była na wagarach, musiałam ją jakoś upomnieć.
Następna taka sama rośnie.
Niech się pani odczepi ode mnie i od mojej córki.
Patologia jedna.
Pani Iwono?
Dzień dobry. To nie tak, jak ta kobieta mówi, że to ja jestem zła. Mąż pił. Ale do sąsiadów to zawsze był miły. Dopiero w domu się na nas wyżywał. To znaczy głównie na mnie. Nie mogłam dłużej tego wytrzymać.
Rozumiem.
Myślałam, że po odejściu męża wszystko będzie lepiej, ale te problemy z Julką. Nie ma jej w domu, komórkę ma wyłączoną. Boję się, że coś jej się stało.
Spokojnie, mój kolega ją obserwuje. Julka po szkole poszła na zakupy, a potem poszła do lasku.
Do lasku? Ale po co ona tam poszła?
Tak. Już proszę spojrzeć. Spotkała się z tym mężczyzną. Wygląda mi na bezdomnego.
O Boże, to Sławek.
Sławek?
Mój mąż, ojciec Julki, miał mieszkać razem z matką. I nie wiedziałam, że Julka utrzymuje z nim kontakt.
Powiedziała pani, że mąż wyżywał się na pani. Czy w stosunku do Julki też był agresywny?
Ja muszę tam jechać. Ja muszę zabrać stamtąd moje dziecko.
Pani Iwono, proszę zaczekać.
Kilkanaście minut później Anna Potaczek wraz z klientką przyjeżdżają do lasku, gdzie pomieszkuje mąż kobiety.
Dzięki, że mi pomagasz. Ja miałem pomóc tobie, a teraz ty pomagasz mi.
Max, co się stało?
Julka,
Nie wiem, co się stało. Byliśmy z... Ojciec Julki... Szarpali się, ja chciałem pomóc i chyba przywalił mi kamieniem.
Ale w porządku?
Maksymalnie.
Ale mój tata nie chciał. Serio. Co tu robisz?
co ja tu robię? Co ty tutaj robisz?
Nic.
Widziałaś się z ojcem?
Ty śledzisz mnie? I kim jest ta kobieta?
Jestem koleżanką twojej mamy.
Czemu nie powiedziałaś, że idziesz do niego?
Bo byś mi nie pozwoliła. Nienawidzisz go.
To on cię pobił?
Ty mnie pobiłaś!
Juleczko!
Nie mów tak do mnie, rozumiesz? Nie masz takiego prawa! Zostaw mnie, bo to wszystko przez ciebie! To twoja wina! Zostaw mnie!
Julka, zaczekaj! Ale ja nie wiem, dlaczego ona tak do mnie mówi. Czemu ona mnie tak nienawidzi? Nie wiem. Starałam się chronić Julkę przed tym wszystkim, co działo się w domu, zwłaszcza jak Sławek zaczął pić. Nie rozmawiałam z nią o tym, ale przecież widziała, jak się zachowywał. I wiedziała, że musiałam go wyrzucić.